Układając sobie w głowie trzeci odcinek Bitwy Gier na PC i nie tylko, od samego początku chciałem doprowadzić do konfrontacji Vice City z jeszcze niedobranym wówczas przeciwnikiem. Początkowy traf padł na bardzo chętnie i niesłusznie moim zdaniem dobieranego do tego typu zestawień Drivera 3, ale już po dłuższym namyśle prawdziwie naturalnym i jedynie słusznym przeciwnikiem w mojej ostatecznej ocenie okazał się Scarface, którego zresztą filmowy odpowiednik był główną inspiracją Rockstara przy tworzeniu swojego projektu. Natomiast na pytanie, która z tych produkcji jest lepsza, odpowie...
I nie tylko.
Protagonistą wydanej chronologicznie czwartej odsłony cyklu Grand Theft Auto jest Tommy Vercetti, którego postać wzorowano na charyzmatycznym i brawurowo odegranym przez Ala Pacino Tonym Montanie, głównym bohaterze kultowego filmu Człowiek z blizną, wyreżyserowanego przez Briana De Palmę w latach 80. Fabuła gry przedstawia typową intrygę w stylu od zera do bohatera, w której to świeżo wypuszczony z więzienia Tommy ze względu na wrobienie go przez swojego poprzedniego pracodawcę pakuje się w kłopoty finansowe na tle wojny o wpływy w sektorze narkotykowym, po czym wykonując zlecenia dla przeróżnych bossów mafii stara się odzyskać utracone pieniądze, jednocześnie budując swoje własne gangsterskie imperium, przejmując wpływy, biznesy i uznanie we wzorowanym na słonecznym Miami mieście Vice City. Kolejne wydarzenia dziejące się na ekranie, a zarazem losy przedstawionych bohaterów zobrazowano poprzez kapitalnie wyreżyserowane przerywniki filmowe, które w latach późniejszych stały się zresztą prawdziwą wizytówką Rockstara, przywodząc swoim wykonaniem dobre filmy gangsterskie. Niezwykle ciekawy przypadek fabularny zaprezentowano natomiast w Scarface The World is Yours, ponieważ gra pełni funkcję bezpośredniej kontynuacji filmu pod tym samym tytułem, który jak wiadomo, i tu uwaga na mega spoiler, jeśli chcielibyście obejrzeć te kultowe widowisko w przyszłości, kończy się śmiercią głównego bohatera. Elektroniczny sequel Człowieka z blizną przedstawia jednak alternatywną wersję końcówki wydarzeń jego kinowego odpowiednika, w której Tony Montana przetrwał szturm na swoją rezydencję i pomimo utraty wszystkiego, co posiadał, powrócił do Miami, kierując się żądzą zemsty na niedoszłych oprawcach oraz motywacją odzyskania należnych mu wpływów kryminalnego półświatka. Przed twórcami gry postawiono zatem nie lada wyzwanie zmierzenia się z prawdziwie legendarną postacią wykreowaną przez Ala Pacino, który udzielił doń swojego wizerunku, a nawet samodzielnie wyznaczył aktora, który przemówił głosem protagonisty. Pomimo tego, że fabuła Scarface'a nie dorównywała oryginalnemu materiałowi źródłowemu, Radical Entertainment wykonało fantastyczną robotę w przełożeniu na ekrany monitorów graczy specyficznego poruszania się, gestykulacji oraz wybuchowego charakteru prezentowanego przez Pacino, umiejętnie łącząc ciężką tematykę gangsterską z licznymi żartami i nawiązaniami do współczesnej popkultury, co zresztą pozwoliło osiągnąć bardzo duży sukces finansowy, sprzedając się w łącznej liczbie ponad 2 milionów kopii.
I always wanted to own my own drive, you know? This is America. I sit in my car and watch Bogart on the big screen. I got the cash, how much? It's all yours, man, but you gotta deal with these punk-ass kids. I'm taking over.
Przenosząc zatem moje przemyślenia na punkty, każdej z gier daję po jednej sztuce, rozpoczynając tym samym bitwę od remisu, a już za chwilę ocenimy aspekty rozgrywki.
I nie tylko.
Na pewno nie powinien zdziwić was fakt, że każda z dzisiejszych gier reprezentuje szeroko pojęty gatunek sandboxów, którego zresztą jakby nie patrzeć Rockstar bardzo mocno wypromował. Dodatkowo stricte pod względem daty premiery, każda z tych pozycji jest już dość mocno wiekowa, zatem nie mówimy tu jeszcze o rozpasanych i przebogatych w zawartość i znaczniki molochach, a o nieco bardziej skondensowanych i nastawionych na fabułę akcyjniakach.
I nie tylko.
Formuła Scarface'a pod względem prowadzenia rozgrywki jest pozornie bliźniaczo podobna do tej z cyklu GTA, z której podpatrzono swobodę poruszania się po mieście oraz wykonywanie zadań w teoretycznie dowolnej kolejności. Jeśli oceniać produkcję Radical Entertainment biorąc pod uwagę wyłącznie sam początek zabawy, można by dojść do mylnych wniosków, ponieważ gra w pierwszych chwilach zachowuje się niczym pierwszorzędna gra akcji z perspektywy trzeciej osoby, napakowana licznymi skryptami i cutscenkami w ramach jednej misji. Późniejsze tempo jednak zdecydowanie bardziej zwalnia, a naszym zadaniem jest wykonywanie prostych i powtarzających się w gruncie rzeczy czynności, takich jak rozwożenie nielegalnych paczek po mieście, unikając pościgu i ataków wrogich gangów, poszukiwanie dostawców narkotyków oraz późniejsze dystrybuowanie ich po mapie, a także odpieranie ataków napotkanych wrogich nam jednostek i wszechobecna walka o wpływy lub okazjonalna eskorta randomowo dobranego VIP-a. Od czasu do czasu możemy również wziąć udział w okolicznym wyścigu, zastraszyć lokalnego lichwiarza, przejąć okoliczne biznesy lub też oddać się relaksującemu upiększaniu swej rezydencji, a nawet potańczyć wśród napalonych lasek Miami. Wszystkie te czynności należy wykonywać przed uzyskaniem dostępu do jednej z kilkunastu większych misji głównych, które są znacznie bardziej rozbudowane, ukazując tym samym fabularny rozwój przygód Montany, stanowiąc jednocześnie nagrodę wobec dotychczasowych starań gracza, ponieważ przeważnie mają na siebie jakiś ciekawy pomysł i po prostu są bardzo widowiskowe. Od trzecioosobowych strzelanek akcji Radical podebrało natomiast dynamiczny model strzelania z bardzo fajnie zrealizowanym autonaprowadzaniem na przeciwników, dodając nawet specjalny tryb furii, w ramach którego Tony na chwilę staje się niewrażliwy na zadawane obrażenia, urządzając sobie prawdziwie krwisty festyn na swoich przeciwnikach. Na słowo uznania w tej produkcji zasługuje również bardzo intuicyjny i przyjemny model jazdy, który sprawia wrażenie bardziej realistycznego aniżeli w konkurencyjnym Vice City. Podsumowując całość rozgrywki Scarface'a, jest ona po prostu zdecydowanie bardziej sandboxowa niż ta z GTA, dając poczucie ogólnej swobody oraz ciesząc oko dbałością o detale, które w serii Grand Theft Auto na dobre zadomowiły się dopiero przy okazji późniejszego San Andreas. Z drugiej strony nie da się nie zauważyć, że najwięcej polotu i frajdy z przechodzenia dostarczają fabularne misje główne, a cała ta zabawa w piaskownicy na dłuższą metę okazuje się nad wyraz powtarzalna i nużąca, co zresztą stanowiło bolączkę niejednego przedstawiciela gatunku w tamtych czasach. Vice City pomimo podobnych założeń i podstawowych fundamentów zabawy, nie stroniąc przy okazji od Przestarzałych i męczących współczesnego gracza rozwiązań, jak na przykład niezwykle drewniane i nieprzyjemne strzelanie, oferuje zdecydowanie bardziej filmowe i zróżnicowane widowisko w porównaniu do swojego młodszego kuzyna. Misje, w które uwikłany jest Tommy Vercetti, niemal zawsze zaczynają się i kończą ciekawymi przerywnikami filmowymi, w których zaprezentowano plejadę kolorowych i charyzmatycznych postaci, a sam ich przebieg potrafi zaskoczyć grającego niekonwencjonalnym podejściem, tudzież jakimś fajnym nawiązaniem do popkultury lub nawet poprzednich części cyklu. Pomimo naprawdę kiepsko zrealizowanych sekcji strzelanych, wciąż duże wrażenie robią misje, w których będziemy mogli pojeździć ogromnym czołgiem skradzionym regularnej armii. Wprowadzenie motocykli pozwoliło na skonstruowanie szeregu misji pościgowych, nieraz zasiądziemy za sterami motorówki lub też wielgachnej łodzi, którą nawet będziemy musieli osłaniać przed atakami helikopterów, a i sami będziemy mogli pokierować ich miniaturową, zabawkową wersją w kultowej sekwencji podkładania bomby na placu budowy drapacza chmur. Aktywności pobocznych nie ma tutaj zbyt wiele i często bywają po prostu poukrywane, natomiast sama mapa, po której się poruszamy, jest delikatnie mniejsza od tej zaprezentowanej choćby w GTA 3. Wyzwania, przed którymi stawia nas gra, są również wyraźniej krótsze i nie trwają zwykle więcej niż kilkanaście minut, przez co produkcja ta jest zdecydowanie bardziej dynamiczna i skondensowana w porównaniu do sandboxowego Scarface'a. Oczywiście w przypadku Vice City również mamy okazję do kupowania nieruchomości i budowania swojego przestępczego imperium, a w pewnym momencie dostajemy nawet dostęp do kultowej posiadłości, inspirowanej zresztą willą zamieszkiwaną przez Tony'ego Montanę, ale są to elementy o wiele mniej zróżnicowane i rozbudowane w stosunku do dzieła Radical Entertainment. Nie uświadczymy tu również zaawansowanego modelu jazdy, a całość charakteryzuje się zdecydowanie mniejszym realizmem, ukazując wydarzenia dziejące się na ekranie poniekąd w krzywym, nieco komiksowym i mocno przerysowanym zwierciadle. Vice City po prostu całą parę celuje w misje fabularne, które za sprawą genialnych przerywników filmowych oraz świetnie zarysowanych postaci ogląda się jak dobry film o mafii, natomiast sama rozgrywka wydaje się być już mocno przestarzała, co zresztą stosunkowo niedawno jeszcze bardziej podkreślił nieudany remake wydany na nowym silniku. Nie zmienia to jednak faktu, że GTA Vice City jak na 2003 rok był po prostu przekozacki, a dbałość o różne nawet najmniejsze detale, smaczki i nawiązania do kultowych filmów z lat 80. pokroju Miami Vice czy Scarface robiły na tamten czas niesamowite wrażenie. Punkt w zakresie rozgrywki ponownie stawiam przy każdej z tych produkcji. The World is Yours posiada bardzo rozsądny i angażujący model sandboxowy, świetny model jazdy oraz jeszcze lepszy tryb strzelania, ale to Vice City bryluje w dynamice ekspozycji oraz ilości różnorodnych misji do wykonania.
I nie tylko.
Jeśli chodzi o porównanie wizualne obu dzisiejszych konkurentów, mamy tu do czynienia z bardzo ciekawym przypadkiem, ponieważ Vice City jest wzorowany na filmie Człowieka z blizną, a Scarface bazuje wprost na jego licencji, naśladując z kolei mechaniki podstawy gameplayu z GTA. Tym samym obie gry są niemal bliźniacze pod kątem klimatu, miejscówek oraz licznych wzajemnych nawiązań i odniesień, zatem wskazanie zwycięzcy w tym pojedynku będzie również niezwykle trudne. Jedynie duża różnica, która faktycznie dzieli hit Rockstara od naśladującego go później Scarface'a, objawia się w czasie, który upłynął od premier obu tych tytułów. Grand Theft Auto pierwotnie debiutowało pod koniec 2002 roku na konsoli PlayStation 2, stanowiąc jej wyłączny ekskluzyw, trafiając na PC kilka miesięcy później, mniej więcej w połowie 2003 roku. Projektując swój przyszły hit, gwiazdy rocka zdecydowały, że ich najnowszą grę ponownie napędzać będzie silnik Renderware, doskonale znany z poprzedzającego go GTA 3. W przeciwieństwie jednak do szaroburych i poważnych przygód niemego Claude'a, znanych z zamknięcia pierwotnej trylogii, protagonista Vice City porusza się po pełnym kolorów i detali mieście, nawiązującym swoją topografią do słonecznego i wspomnianego już przeze mnie nieraz Miami. W momencie pecetowej premiery przygody Tomiego Vercettiego zbierały niemal wyłącznie najwyższe oceny, które dotyczyły również pięknej trójwymiarowej grafiki, choć moim zdaniem było to raczej pokłosie wciąż pamiętanych zasług rewolucyjnej pod tym względem trójki. Dziś produkcja ta dość mocno się zestarzała i wygląda raczej jak prosta gra mobilna, aniżeli pełnoprawny mainstreamowy produkt, a nawet doskonale odwzorowany klimat lat 80.
In Holland, where they visited coffee shops, and after they packed up their ship with plenty of coffee, tea, and cakes to liven up the trip, they set sail for the New World, which they heard had a magnificent roller coaster.
i pstrokata paleta barw nie przykryją w całości dość mocno uproszczonych animacji czy szeregu umownych rozwiązań nadrabianych w tamtym czasie wyobraźnią grających stareńkiego już silnika sprzed ponad dwóch dekad.
Once they got here, they were very hungry, having been on a ship for 65 days.
Konfrontacja ze Scarface'em jest tym bardziej intrygująca, ponieważ do tytułu Radical Entertainment od samego początku jego developingu i pierwszych zapowiedzi na forum publicznym przywarła łatka produkcji przestarzałej graficznie co najmniej o kilka lat, a do tego odcinającej chamsko kupony od doskonale przyjętego hitu Rockstara. Pamiętajmy jednak, że wirtualny człowiek z blizną debiutował pod koniec 2006 roku, przy czym okres 3 lat pierwszej dekady XXI wieku stanowił prawdziwą przepaść pod kątem rozwoju technologii i wprowadzania nowinek czy też wodotrysków graficznych do swoich gier przez producentów. Scarface zresztą przeszło naprawdę bardzo, bardzo długą drogę pomiędzy pierwszymi pokazami aż do końcowego efektu finalnego, oferując bardzo przyzwoitą i przejrzystą oprawę graficzną, obfitującą w liczne efekty i rozwiązania znacznie bliżej znane współczesnemu graczowi. Biorąc zatem pod uwagę, że The World is Yours, podobnie jak Vice City, bardzo dobrze poradził sobie z oddaniem klimatu lat 80., a wizerunku głównemu bohaterowi oczywiście poza głosem udzielił sam Al Pacino, pomimo zupełnie innego odbioru grafiki na premierę, obecnie zwiedzane wirtualne Miami zaproponowane przez twórców Prototype wydaje się być zdecydowanie Przyjemniejsze w odbiorze, choć warto mieć na uwadze, że technologicznie gra stanowi jeden z najgorszych portów konsolowych, jakie w życiu widziałem, uniemożliwiając wręcz w pełni prawidłowe działanie na współczesnych maszynach, co zresztą doskonale widać na prezentowanym zapisie rozgrywki, który pokazuje, jakie problemy miałem choćby z doczytującymi się obiektami, a nawet całymi płatami mapy. Jeśli jednak jesteście w stanie przymknąć oko na problemy w wyświetlaniu grafiki lub też po prostu odpalicie Scarface'a na konsoli lub starszym Windowsie, punkt z tytułu wizualiów ląduje po stronie człowieka z blizną.
I nie tylko.
Porównanie dźwiękowe obu tych tytułów będzie zarazem rozwiązaniem dzisiejszego zestawienia. Każda z produkcji prezentuje pod tym względem mniej więcej podobne walory jakościowe, zatem wybór lepszej z nich zadecyduje o wyniku tej pasjonującej konfrontacji. Każda z gier rozgrywa się w podobnym okresie czasowym, umieszczając na liście soundtracku niemal tożsame kawałki muzyczne. Scarface podchodzi jednak do tematu na swój własny, nieco odmienny sposób, ponieważ dostęp do muzyki umożliwia praktycznie w każdym momencie rozgrywki, pozostawiając w tym zakresie swobodę grającym, którzy mogą ją włączyć lub też wyłączyć w każdej chwili, wciskając odpowiadający za tę funkcję przycisk. Nie mamy tu zatem do czynienia ze skopiowanym z GTA pomysłem radia sensu stricte, które odpala się po wejściu do kierowanego pojazdu, a swoistym wewnętrznym odtwarzaczem muzyki w stylu media playera, umilającym rozgrywkę podczas gangsterskich występów Tony'ego Montany. Nic nie stoi również na przeszkodzie, aby całkowicie wyłączyć podkład muzyczny i muszę przyznać, że jest to całkiem ciekawa opcja, choć pozbawi was to możliwości obcowania z dziesiątkami fantastycznej licencjonowanej muzyki z popularnymi i hitowymi kawałkami dawnych czasów, które stanowią jeden z najmocniejszych punktów całej gry. Niezwykle przyjemnie słucha się również aktora André Sogliuzzo, podkładającego głos głównemu bohaterowi, który brawurowo wcielił się w swoją postać, ani przez chwilę nie wychodząc poza iluzję prawdziwego Ala Pacino. Poza piekielnie dobrą ścieżką muzyczną mamy tu oczywiście również standardowe efekty dźwiękowe, jak porykiwanie silników aut, wystrzały karabinów, syreny policji czy soczyste odgłosy kolizji i trzeba przyznać, że jak na grę na licencji prezentują one naprawdę bardzo wysoki poziom. Po drugiej stronie barykady w tym pojedynku stoi Vice City, którego jednym z największych atutów od zawsze było genialne zobrazowanie klimatu człowieka z blizną, kiedy Radical Entertainment nie miało tego zapewne jeszcze nawet w planach.
Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Tommy Vercetti to niezwykle wygadany i charyzmatyczny gość, a i pozostałe persony, z którymi wchodzi w interakcję, stanowią prawdziwą plejadę kolorowych i genialnie odegranych postaci. Poza świetnie spisującymi się aktorami, Rockstar postarał się również o jeszcze lepsze i bardziej rozbudowane radio, aniżeli to znane z trójki, oferując dziesiątki utworów składających się na kultową oprawę muzyczną, podkreślającą urokliwą barwę ówczesnych lat. Pozostałe efekty dźwiękowe, ich umiejscowienie oraz jakość, jak w niemal każdej produkcji tego producenta, stoją tu już na najwyższym poziomie, przyczyniając się zarówno do tego, że warstwa audio GTA Vice City zestarzała się w najmniejszym stopniu ze wszystkich jej elementów.
Nie pozostaje mi zatem nic innego jak przydzielić punkt Grand Theft Auto Vice City, które oferuje podobne doznania do tych z Człowieka z blizną, ale po prostu nie jestem sobie w stanie wyobrazić na ten moment gry, która przebije genialne radio znane z cyklu Rockstara.
I nie tylko.
Tym samym kończymy trzeci odcinek Bitwy Gier na PC i nie tylko, w którym pierwszy raz w historii mamy pełnoprawny remis z wynikiem zakończonym na poziomie 3-3. Oczywiście mógłbym rozbijać obie produkcje na czynniki pierwsze i próbować przechylić szalę na korzyść jednej z nich, jednak uważam, że obie gry na ten moment prezentują podobną, bardzo wysoką jakość, a ich odbiór może zależeć po prostu od doznań, które w grach komputerowych cenicie najbardziej.
Let me guess. Thought I could use a guardian angel. I'm just saying you need to let me in there, man. You can feed me all this lonely tough guy crap.
Jeśli w większym stopniu odpowiada wam stopniowy grind i realistyczne zwiększanie zasięgu swojego imperium, dbając przy okazji o reputację i większą immersję w świecie gry, przeplatanym raz po raz świetnie zaprojektowanymi misjami głównymi, powinniście wybrać Scarface'a. Jeśli jednak bardziej cenicie sobie dynamikę rozgrywki i filmowość produkcji, która dostarczy wam większej różnorodności i ilości oskryptowanych misji, w tym aspekcie zdecydowanie wygrywa GTA Vice City. Tak czy inaczej, każdy z tych tytułów powinien być godzien waszej uwagi nawet w 2022 roku, do czego jak najbardziej zachęcam, a jeśli macie jakieś własne przemyślenia na temat, który z dzisiejszych konkurentów jest lepszy, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Tymczasem ja żegnam się z wami i zapraszam do oglądania pozostałych materiałów. Na razie.